Jak panowie w zakładzie karnym się dziarają, no to robią to za pomocą takiej prymitywnej kolki z atramentem. Takie bardzo proste urządzenia sobie składają.
Cześć, z tej strony Szymon.
Kamil?
Zaczynamy od suchara. Znowu Szymon nie wymyślił żadnego, więc musimy czytać jakiegoś znalezionego w internecie. Prawo jest jak płot, żmija zawsze się prześliźnie, tygrys zawsze przeskoczy, a bydło przynajmniej się nie rozłazi, gdzie nie powinno.
<laughs> Ja nie muszę wymyślać tych sucharów, bo <laughs> ktoś mnie znakomicie w tym wyręcza.
Tak, no wiesz co, zgodnie z jakby takimi zasadami fundamentalnymi prawa jest to, że mamy do czynienia z taką równością wobec prawa, więc teoretycznie każdy powinien być równy wobec prawa. No niestety, jakby obserwując scenę polityczną, możemy mieć podejrzenia, że to tak nie jest, że są pewne osoby równe, są osoby równiejsze. Nawet obserwujemy to zarówno w zakresie prawa, w takich sprawach bardzo poważnych, na przykład są aresztowania osób, które popełniły jakieś przestępstwo, które jest dużo mniejsze, mniej poważne niż wiemy dokładnie, kto popełnił jakieś inne przestępstwo, które jest dużo bardziej poważne, ale na przykład jest z innej strony sceny politycznej.
Lepsze.
Ale są też takie rzeczy, które jakby irytują ludzi w takiej sferze symbolicznej, takiej może niezbyt prawniczej, znaczy trochę związanej z prawem, trochę nie. Na przykład była kwestia tej całej piosenki Kazika. Twój ból jest lepszy niż mój, też właśnie związane z tym, z takim fundamentalnym sprzeciwem wobec takiej nierówności, wobec właśnie prawa. No i czasami rzeczywiście jest tak, że ktoś, kto ma władzę, może się wykpić odpowiedzialności, albo może więcej, co oczywiście zawsze też irytuje ludzi.
Tak jest. I słusznie zresztą.
Słusznie. Ale generalnie tak nie powinno być.
Nie powinno.
Dobra, zaczynam od pierwszego mema. Tutaj ktoś nam wysłał, to jest Tomasz Sakiewicz.
Jeden z moich ulubionych redaktorów.
Dobra, piszę to bez żadnego podtekstu. Jest to możliwe, że kierowca autobusu nie tylko bierze narkotyki, ale ma je przy sobie w niemal hurtowych ilościach. Czy jego dealer nie powinien być ścigany jak współwinny tej tragedii, a ci, którzy u niego kupują, nie wspierają takich tragedii? Nie wiem, czy znacie kontekst tej całej sytuacji. Była taka sprawa, że jak były chyba wybory prezydenckie, to no, głównym kontrkandydatem obecnego prezydenta był prezydent stolicy, Rafał Trzaskowski. No i telewizja publiczna jakby szukała każdego jakiegoś zaczepienia z prezydentem stolicy po to, żeby właśnie go jakoś ośmieszyć, jakby zmniejszyć jego szanse na wygraną. No i właśnie też przez to, że był wypadek, w której były podejrzenia wtedy, że ta osoba jest pod wpływem narkotyków, no tutaj taki pan Sakiewicz miał taki pomysł, żeby ścigać dealera za skutek w postaci wypadku tego drogowego i ewentualnie tego, co tam się stało. Szymon, ty jako ekspert od skutku napisałeś na temat książkę, pewnie masz w głowie kolejną. Jak myślisz, czy ten skutek dałoby się przypisać temu dealerowi za spowodowanie wypadku?
Znaczy ja nie mam takiej plastycznej wyobraźni, jaką ma pan Sakiewicz i tego skutku nie przypisał. I obawiam się, że przy jego kryteriach przypisania skutku to nawet odpowiedzialność za ten wypadek by przypisano pewnie matce tego dealera <laughs> nawet. No bo gdyby go matka nie urodziła, no to dealer nie byłby dealerem i by nie sprzedawał tych narkotyków i może do wypadku by nie doszło, kto wie.
Tak, a może w ogóle ta firma, która produkuje autobusy, gdyby nie produkowała tych autobusów, to ten autobus nie uczestniczył w tym wypadku, który był taki drastyczny w konsekwencjach.
Mhm.
Więc tak to panie Sakiewicz nie działa. Jeżeli pan chciałby jakieś konsultacje w zakresie prawa karnego, to proszę do nas pisać, na pewno <laughs> jakoś odpowiem, ale to tak to nie działa.
Nie.
Drugi mem. Mężczyzna dostał 500 euro mandatu <laughs> za pierdnięcie z premedytacją na policję. Szymon, znowu poważny, poważny problem. Wracamy do źródła, można było powiedzieć.
Mhm.
Zaczęliśmy od kupy i jakoś <laughs> w ten rejony znowu wracamy.
I rozklepaliśmy tam tę sytuację.
Rozklepaliśmy na łopatki sprawę paczkomatów. No i teraz mamy pierdnięcie z premedytacją.
No to przychodzi mi do głowy jakiś nieobyczajny wybryk wykroczeniowy, być może
Ale jesteś w stanie zobrazić, bo to jest 500 euro, więc pewnie to nie było w Polsce. Ale gdyby taka sytuacja zdarzyła się w Polsce, gdybyś tak lekceważąco w momencie, w którym jesteś legitymowany przez strażnika miejskiego czy przez policjanta, no wypuszczał gazy w sposób taki nie tylko ostentacyjny.
ostentacyjny.
I to nawet nie chodzi tylko o węch, tylko o walory węchowe, tylko też o walory dźwiękowe.
No, raczej nieobyczajny wybryk wykroczeniowy cały czas. Myślę, że raczej niewiele więcej, no chyba nie potraktowalibyśmy to jako znieważenie funkcjonariusza podczas w związku z wykonywaniem czynności służbowych.
No wiesz co, podejrzewam, że pan Ciarka na Twitterze by ewentualnie mógł zasugerować taką, tak, mógłby zasugerować taką kwalifikację.
Byłoby to karkołomne. Pozdrawiamy pana rzecznika.
Ale takie...
Skończy się, pan Ciarka by wystąpił, by skończy się puszczanie gazów na policjantów. Będziemy surowo na takie incydenty reagować.
A jeżeli ktoś miałby takie umiejętności, że potrafiłby <laughs> zagrać jak na trąbce jakąś bardzo ładną melodię, to wtedy chyba jakoś byś widział tutaj
Taki marsz defiladowy.
jakaś okoliczność łagodząca tą całą sytuację.
No, na pewno. Może nawet odstąpiono by od ukarania za wykroczenie z uwagi na fantazję i na wielkie talenty <laughs> tego zatrzymanego.
Ale wiesz, to też może być tak, że ktoś mógł, ten pierdzący mógł na przykład nie kontrolować tego. Więc to musiał być...
A to w takim razie nie można przypisać wykroczenia, no bo nie można żądać niemożliwego od człowieka. Jak się człowiek nie mógł powstrzymać, no to niestety, nawet jeśli zdarzyło się, pech chciał przy tych policjantach, no to jednak Podstaw do odpowiedzialności by wówczas nie było.
Tak, a pewnie każdy z nas słyszał o takiej historii, w której ktoś sobie pierdnął, <laughs> a nie chciał, żeby to było słychać, więc takie sytuacje...
Życia się nie oszuka, niestety.
Tak, więc takie sytuacje przez RZ. <laughs> Takie sytuacje się zdarzają.
Tak jest.
Dobra, niestety tutaj historia smutna, bo niestety ostatnio pan Gnatowski zmarł. Ale człowiek z tatuażem odzywa się społeczeństwo. Milcz kryminalistom. Jest takie myślenie, że rzeczywiście ktoś, kto ma tatuaże, to jest traktowany jako kryminalista. Ja myślę, że to jest prawdziwe, nie? Każdy, kto ma tatuaż, musi być kryminalistą, czy nie?
Oczywiście. <laughs> Nie no, tak poważnie to rzeczywiście, jeśli chodzi o podkulturę więzienną, to tam tatuaże są dosyć szeroko rozpowszechnione. Tylko one mają raczej taki prymitywny charakter. Jak panowie w zakładzie karnym się dziarają, no to robią to za pomocą takiej prymitywnej kolki z atramentem. Takie bardzo proste urządzenia sobie składają. To jest trochę niebezpieczne, no bo tam nie mają takich warunków jak w profesjonalnym studiu tatuażu, więc higienicznie to robione nie jest, jest to ryzykowne.
Mhm.
No i te tatuaże nie są jakieś piękne, natomiast...
Ale wiesz co, ostatnio byłem na Placu Imbramowskim i przechodził koło mnie jakiś taki gościu, którego no było widać, że to nie jest facet, który tam, nie wiem, śpiewa w chórze gdzieś w kościele.
Mhm.
No i przechodził koło mnie, no i miał taką łezkę pod okiem.
A, to tak, to nie pamiętam już, co to znaczyło. Nie wiem, czy to nie jest znak rozpoznawczy gitowców. Zależy pod którym okiem, bo są różne symboliki, na przykład kieszonkowcy sobie na dłoniach, znaczy na tej części ręki sobie jakieś tam symbole dziargają.
Mhm.
Jeszcze czasami niektórzy sobie taki skrót BKR na czole tatuują, a BKR to znaczy Boże kopsnij rozumu.
No co znaczy ten bakier?
<laughs> I to jest typowo więzienny tatuaż. Jak ktoś jest świrem, to ma taką kropkę wytatuowaną na czole. Tak? To jest taki człowiek, tak jak Hiszpanie by powiedzieli loco, nie? Taki szalony. Także jest grupa tatuaży. Jest grupa tatuaży, która no jest typowo więzienna, natomiast no, dziś chyba tak się kultura zmieniła, tak się postrzeganie społeczeństwa społeczne zmieniło, że te tatuaże są dosyć popularne. Już chyba się nie da twierdzić, że to jest typowy wymysł środowisk przestępczych i tylko...
A co więcej, są prawnicy, są sędziowie, którzy mają tatuaże. Może jakoś nie eksponują ich specjalnie, ale na pewno no, znam takie osoby, które mają tatuaże, są prawnikami.
Mhm. Mhm. Ja też.
Dobra, to chyba był trzeci nasz mem, więc to było dzisiaj na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie, zapraszamy do subskrypcji, jeżeli Wam się podobało, to też łapkę w górę. Jeżeli chcecie, żeby to wasz mem znalazł się w naszym odcinku, to wysyłajcie na kontakt@karnyjezyki.pl bądź zostawcie na grupie facebookowej Karne Jeżyki. Zapraszamy na Facebooka, Instagrama i na koniec
Kontratypy pozaustawowe nie istnieją.
do zobaczenia, cześć.
Tak jak Yeti nie istnieje.